Widzisz?
Już się wypaliło, już, już się skończyło.
O, już po.
Wszystkie?
No.
No, tak, no tak.
Wszystkie po
Tak, tak.
Była szybka akcja, szybka.
Wszystkie naraz!
Seryjnie puściło.
<laughs>
Za mocno dmuchaj.
Dobra, to zapalaj teraz to moje, Marek.
A najpierw zimny ogień.
Najpierw tego. No, czekaj, zasłonię cię.
Nie, okej, okej, okej.
Żeby zimnym ogniem odpalić wtedy. <laughs>
No bo zimny ogień dłużej będzie się...
Też zimnego zaraz zapodam i...
Ty, ale to, to miała być nowa.
Zamarzła.
No nowiutka.
Tak.
Strażak nie umie podpalać, no.
Ale ładnie szybuje.
A nie macie zapałek?
Tylko gaz nie.
Nie mają.
O, coś mi tu pika.
Dobra, Marek, podpal to. Będzie szybciej. Gdzie ty jesteś w ogóle? A, tutaj. Kurde, jak słabo są widoczne, nie?
No.
Wiesz co, chyba.
No oświetlenie rzecz biorę, kupiłem płytkę.
Daj tą drugą zapalniczkę.
Daj swoją zapalniczkę, bo ta nowa.
W samochodzie chyba gdzieś tu leży.
Odmówiła. Odmówiła palenie.
Ta nowa jest gorsza od tej, tej.
No i Marek, nagramy cię.
Łapaj go.
Co macie za walkie-talkie? Co to jest?
Łapaj go. To lotnicze.
A Sibi.
Co?
Lotnicze.
Sibi, Sibi, no lotnicze.
Ale lotnicze czy?
Nie, Artur, co to jest to walkie-talkie twoje?
To jest tylko lotnicze, czy?
Nie, U K F K ogólnie, policja, pogotowie, straż,
A.
A masz, tak?
I S S, samoloty, tam wszystko, nie?
<clears throat> Słuchałeś coś na sto dwadzieścia cztery, jeden dwa trzy cztery pięć?
Zwykłe radio. Coś tam trochę włączałem, ale nic nie słychać na razie.
No, bo jak ten paralotnie, te ultralekkie jak latają, to wtedy...
To nie gadają sobie między sobą.
Mhm. Najczęściej.
Marek, Marek, o, o, o.
To zgaśnie.
No, leci. No, dawaj.
Uciekaj, uciekaj!
Ej, tego za dużo to nie widać, kurwa, ale...
Uciekaj!
Dobra, możesz startować.
O, koniec.
<laughs>
A nie, jeszcze leci.
Nie.
Gdzie ten zimny ogień? Coś tam jest.
Coś się żarzy.
Nie.
Ale tam deta. O, i chuj, i na razie.
I po ptakach.
Tamta jedna była fajna, nie? To tak dużo.
Będziesz musiał wyciąć, kurde, jednak fonię.
No, ta pierwsza.
Wysrało, <laughs> wysrało, wysrało. Wkleję jakąś, faj...
Przeblade.
jakąś muzyczkę fajną.
Mo motyla noga te rzeczy.
O właśnie. Aż mnie palce bolą od odpalania. Zobacz, jak starłem.
No, aż odciska masz.
Mój poś moje poświęcenie.
Ale pomyślcie, jaki był fajny efekt takim aktungiem dużym, nie?
A jakie tego skanujesz sobie? Masz skanerek tam też?
Tak, to jest skaner, no, typowo.
A typowo skaner można dawać czy nie?
Tak. Nie, nie, właśnie nie.
A to jest tylko skaner.
Skaner tylko.
Nie, ja to mam stację, nie?
Ale masz ten? To. Yy... Jak się nazywa?